Jak kiedyś napisał Carl Jung, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Nigdzie nie jest to bardziej prawdziwe niż w sferze pożądania. Większość mężczyzn uważa, że rozumie, co pociąga kobietę. Zakładają, że chodzi o powierzchowne cechy. Wygląd, status, pewność siebie, może dobrze dobrany komplement lub perfekcyjnie wykonany ruch. Ale najczęściej się mylą. Nie tylko trochę, lecz kompletnie, ponieważ pożądanie kobiece nie mieszka na powierzchni. Ono nie krzyczy, ono szepcze. Ukrywa się, ujawnia się jedynie we fragmentach, w przestrzeniach między słowami, w ciężarze ciszy, w ładunku emocjonalnym, który pozostaje po jednym spojrzeniu. Pożądanie jest dla niej grą cieni. To nie ciało, to umysł. Nie działanie, lecz implikacja. Chodzi o to, co jest odczuwane bez nazwania, o to, co jest wyczuwane, zanim zostanie zobaczone. Najpotężniejszy bodziec podniecający nie jest czymś, co ona potrafi wyjaśnić. To coś, czego doświadcza często nawet nie wiedząc dlaczego. I właśnie w tym miejscu większość mężczyzn ją traci, ponieważ szukają pożądania we wszystkich złych miejscach. Próbują dotknąć czegoś, co może być tylko wyzwolone. Nie poprzez nacisk, lecz poprzez obecność. Nie poprzez popis, lecz poprzez rezonans psychologiczny. W tym dogłębnym badaniu zdejmiemy kolejne warstwy i odkryjemy nieświadome dźwignie kobiecego pożądania. Przyjrzymy się emocjonalnemu gruntowaniu, temu, jak opowiadanie historii i ton głosu budują podniecenie na długo przed dotykiem. Zbadamy moc, nie dominację, lecz obecność i to, jak subtelne napięcie mówi głośniej niż jakakolwiek linia podrywu. Zdekodujemy też często pomijaną sztukę stymulacji intelektualnej, tajemnicy i powściągliwości. Pod koniec tej podróży nie tylko zrozumiesz, co ją podnieca, ale zrozumiesz, dlaczego reaguje i jak przemówić do tej ukrytej części jej, do której większość mężczyzn nigdy nie dociera. Więc zostań ze mną, ponieważ ostatnia sekcja tego wideo może na zawsze przeorganizować sposób, w jaki rozumiesz pociąg. Pożądanie reagujące. Dlaczego nastroju trzeba najpierw stworzyć, jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę rozpala kobiece pożądanie. Nie zaczynaj od jej ciała. Zacznij od jej umysłu. Wbrew temu, co ciągle powtarza popkultura, większość kobiet nie jest zaprogramowana jak włącznik światła.
Dla wielu pożądanie nie wybucha spontanicznie. Budzi się stopniowo, warstwa po warstwie, chwila po chwili, poprzez sygnały, które często pozostają niezauważone przez tych, którzy nie wiedzą, gdzie szukać. Tutaj pojawia się koncepcja pożądania reagującego. Psycholożka Emily Nagoski wyjaśnia to w ten sposób. Niektóre osoby doświadczają pożądania spontanicznego, gdzie podniecenie pojawia się niezaproszone, jak płomień migoczący znikąd. Ale dla wielu kobiet, zwłaszcza w rzeczywistych związkach, pożądanie jest reagujące. Ono nie prowadzi, ono podąża. Odpowiada na kontekst, połączenie, emocje i znaczenie, jakie ona przypisuje danej chwili. Więc nie, to nie jest tak, że ona nie ma ochoty. To jest tak, że ten nastrój nie został jeszcze stworzony. Widzisz, podniecenie u kobiet często wyłania się z bogatej atmosfery wewnętrznej. Nie tylko z wizualnych sygnałów, ale z tego, co te sygnały otacza. To nie sam dotyk, ale narastanie przed nim. Nie komplement, ale ton, w jakim jest wypowiedziany. Spokojna pewność w twoich słowach, sposób, w jaki ją zauważasz. Nie tylko jej wygląd, ale jej istnienie. Jej rytm, jej wahanie, jej ogień. Badania w neuronauce pokazują, że kobiece podniecenie aktywuje więcej regionów mózgu związanych z emocjami, pamięcią i złożonym podejmowaniem decyzji niż u mężczyzn. To nie jest prosta linia od bodźca do doznania. To sieć, delikatna interakcja między myślami, uczuciami i tym, co jest odczuwane między dwojgiem ludzi bez wypowiadania czegokolwiek na głos. Dlatego mentalna gra wstępna ma znaczenie. Rozmowy, które pochylają się nad niuansami, spojrzenia, które trwają o ułamek sekundy za długo, słowa przesycone subtelnym napięciem. Sugestia, nie ekspozycja. Oczekiwanie, nie natychmiastowość. To są iskry, które migoczą w ciemności, zanim pożądanie przybierze formę. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre chwile wydają się magnetyczne, dlaczego samo rozmawianie z nią może sprawić, że pochyli się bliżej, oddycha inaczej, nieznacznie zmienia postawę. To dlatego, że coś niewidzialnego już się dzieje. Coś psychologicznego. Jej umysł reaguje, wyobraża sobie, gruntuje się. Bo dla niej podniecenie zaczyna się w cieniach myśli, na długo przed dotarciem do skóry. Gruntowanie emocjonalne, architektura atmosfery. Jeśli umysł jest iskrą, co podsyca ogień. Porozmawiajmy o gruntowaniu emocjonalnym. Pożądanie kobiety nie zapala się nagle w środku pocałunku na widok skóry czy z powodu idealnie wymierzonej linii podrywu. Najczęściej podniecenie rozpoczęło się na długo przed tą chwilą, cicho, niewidzialnie, pod powierzchnią. Było przygotowywane, gruntowane, układane warstwami jak scena, którą ubierano na długo przed rozpoczęciem sztuki.
To jest sztuka gruntowania emocjonalnego. I to tutaj większość ludzi się myli. Uważają, że pożądanie jest zawsze wywoływane przez coś jawnego, wizualnego, zewnętrznego. Ale dla wielu kobiet pożądanie jest znacznie bardziej atmosferyczne. Rozwija się w środowiskach, które wydają się bezpieczne emocjonalnie, bogate, a nawet tajemnicze. Nie zaczyna się dotykiem. Zaczyna się tonem. Porozmawiajmy o chemii. Dosłownie, kiedy kobieta doświadcza bliskości emocjonalnej, nawet tylko poprzez głęboką rozmowę lub wspólną wrażliwość, jej mózg uwalnia oksytocynę. To jest chemiczny środek więzi. Sprzyja zaufaniu, połączeniu i, co zaskakujące, może otworzyć drzwi do pożądania fizycznego. Dlatego kobieta może zacząć odczuwać podniecenie po tym, jak poczuje się zaangażowana emocjonalnie, a nie odwrotnie. I to jest moment, w którym pozornie małe rzeczy stają się głęboko erotyczne. Muzyka to nie tylko tło, to kształtowanie nastroju. Oświetlenie to nie tylko wystrój, to ciche zaproszenie do wejścia w intymność. Nawet zapach może ominąć logikę i trafić prosto do mózgu limbicznego, gdzie mieszka pamięć i emocje i gdzie pociąg jest cicho formowany bez wypowiedzenia ani słowa. Pomyśl teraz o opowiadaniu historii. Dlaczego tak wiele kobiet jest pociąganych do thrillerów romantycznych, wolno rozwijających się seriali telewizyjnych i sensualnych powieści, zamiast do wyzywającej treści wizualnej? Ponieważ historie pozwalają jej wczuć się w emocjonalny świat bohaterki. Może doświadczyć pożądania od wewnątrz, a nie od zewnątrz. Weźmy na przykład pięćdziesiąt twarzy Greya. Krytycy przewracali oczami na styl pisania, ale to nie miało znaczenia. Książka nie dotyczyła graficznego detalu. Chodziło o emocjonalne zanurzenie. Oferowała wielowarstwową, ewoluującą podróż ciekawości, ryzyka poddania się i transformacji. Seks był tylko powierzchnią. Historia była tym, co uwodziło, bo oto cicha prawda. Kobiety są często podniecane przez uczucie przed czynem, energię przed pocałunkiem, implikacje przed dotykiem, intymność władzy, napięcie, obecność i kontrola wewnętrzna, ale emocjonalne przygotowanie to tylko jedna warstwa tego krajobrazu. Co się dzieje, gdy do pokoju wkracza władza? Istnieje pewien rodzaj władzy, który nie krzyczy, nie napina mięśni, nie rozkazuje ani nie próbuje niczego udowodnić. On po prostu istnieje, zakotwiczony, cichy, niezaprzeczalny. I to jest moc, która ją przyciąga, ponieważ jeśli chodzi o pożądanie, to co ją podnieca, to nie agresja, to napięcie.
Nie strach, ale powolna, tląca się intensywność. Poczucie, że coś w sobie powstrzymujesz. Nie dlatego, że się boisz, ale dlatego, że wiesz dokładnie, kiedy to uwolnić. To dynamika, która rozgrywa się nie na powierzchni dominacji, ale w podtekście obecności. Tutaj pojawia się źle rozumiany świat dominacji i uległości. Odrzuć karykaturę skóry i łańcuchów, a pozostanie ci coś znacznie bardziej psychologicznego. Dostrojenie. W sferze konsensualnej gry o władzę, to czego kobiety często pragną, to nie kontrola, to opanowanie. Poczucie energii mężczyzny, który potrafi utrzymać swoje własne emocje i jej, bez drgnięcia. Kto potrafi prowadzić nie siłą, lecz precyzją emocjonalną. Henry Kissinger powiedział kiedyś, władza jest ostatecznym afrodyzjakiem. I dla wielu kobiet nie mylił się. Ale nie chodzi o status zewnętrzny. Chodzi o wewnętrzny autorytet, emocjonalną grawitację. To subtelne, niemal niezauważalne panowanie nad sobą, które sprawia, że czuje się wystarczająco bezpieczna, by się poddać. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce. Tutaj linia między toksyczną kontrolą a magnetyczną pewnością siebie staje się cienka jak brzytwa. Kontrola dusi. Pewność siebie wyzwala. Jedno mówi jej, co ma robić. Drugie trzyma granice. Zaprasza ją do niej i nie drgnie, gdy ona ją testuje. A ona będzie ją testować. Ponieważ nieprzewidywalność to nie tylko wyzwanie, to erotyczny dreszcz. To sprawia, że gra jest warta świeczki. Pomyśl o archetypach, do których kobiety są pociągane od pokoleń. James Bond, Pan Darcy, zamyślony, nieprzenikniony, emocjonalnie powściągliwy mężczyzna, którego cisza mówi więcej niż jego słowa. To nie to, co mówią, uwodzi. To to, czego nie mówią. To poczucie, że za tym spokojem kryje się wulkan. I być może tylko ona mogłaby sprawić, że wybuchnie. Tajemnica i powściągliwość, sztuka uwodzenia intelektualnego, ale jest coś więcej. Sama władza nie wystarczy. Możesz przyciągnąć jej uwagę, ale co sprawi, że będzie cię pragnąć? Co sprawi, że pozostanie w tym prądzie, to coś znacznie bardziej subtelnego. Właśnie tam wkracza uwodzenie intelektualne. Jest powód, dla którego pewien rodzaj ciszy może wydawać się bardziej intymny niż dotyk, a dobrze postawione pytanie może zamienić przypadkowy wieczór w noc, której nigdy nie zapomni. Dla wielu kobiet pożądanie kwitnie nie z blichtru, ale z głębi. A głębia zaczyna się w umyśle. Właśnie tutaj żyje uwodzenie intelektualne. Nie w popisywaniu się tym, co wiesz, ale w ujawnianiu tego, jak myślisz, sposobu, w jaki zatrzymujesz się przed odpowiedzią.
Ciekawości, którą nosisz, nie tylko w odniesieniu do pomysłów, ale do niej. To w przemyślanej frazie, dobrze dobranym pytaniu, chęci zejścia w głąb, by zobaczyć, co ona ujawni dalej. Pociąg tutaj nie jest zbudowany na faktach. Jest zbudowany na odbiciu, tym, co psychologowie nazywają lustrzanym odbiciem psychologicznym. Ten moment, kiedy mówisz, a ona słyszy swoje własne ukryte myśli odbite z powrotem. Wspólne światopoglądy, podobne pytania, wspólny głód znaczenia i nagle coś zaskakuje. Intymność nie jest deklarowana, jest rozpoznawana. Dlatego cięta riposta może być bardziej erotyczna niż komplement. Dlaczego filozoficzna ciekawość może sprawić, że pochyli się bliżej niż perfumy? Bo w świecie opętanym natychmiastową gratyfikacją, mężczyzna, który potrafi zaangażować jej umysł, cierpliwie, żartobliwie, prowokacyjnie, jest rzadki. A to, co rzadkie, jest nieodparte. Pomyśl o powolnym narastaniu, rozmowach, które sprawiają, że zastanawia się, co miałeś na myśli. Spojrzeniach, które obiecują coś, ale tego nie zdradzają. Historiach, które otwierają jej emocjonalne skarbce bez wścibstwa. To nie jest manipulacja. To artyzm, sztuka powściągliwości. Pozwalania, by pociąg się rozciągał, ewoluował, drażnił, rozwijał. Każdy moment opóźnienia staje się paliwem. Każde niewypowiedziane słowo nabiera wagi. Annie Kareninie Wroński nie potrzebuje wielkich przemówień. Jego obecność przemawia. Jego powściągliwość robi więcej niż pościg. Wkracza na scenę nie po to, by brać, lecz by zobaczyć. A będąc widzianą, Anna ożywa. Nawet poza fikcją ten wzorzec się utrzymuje. Mężczyzna, który pozwala ciszy trwać. Kto słucha bardziej niż mówi. Kto wie, jak tańczyć na krawędzi znaczenia, nie spiesząc się do pewności. Ten mężczyzna nie tylko przyciąga jej ciało, porusza jej duszę. Nowość i erotyczne tarcie. Dlaczego tajemnica jest paliwem, a jednak coś jeszcze trzyma ją wciągniętą? Coś pierwotnego. Porozmawiajmy o nowości. Pożądanie rozwija się w przestrzeni między tym, co jest znane, a tym, co jest możliwe. Prawda jest taka, że to, czego nie możemy w pełni pojąć, często przyciąga nas głębiej niż to, co jest odsłonięte. Ponieważ w tajemnicy umysł nie odpoczywa. Sięga, zastanawia się, fantazjuje. Peter Rollins powiedział kiedyś, tajemnica to nie brak sensu. To obecność większej ilości sensu, niż jesteśmy w stanie pojąć. I nigdzie nie jest to bardziej prawdziwe niż w psychologii pożądania. Mózg limbiczny, ta starożytna część nas odpowiedzialna za emocje i motywację, pragnie nowości. Jest zaprogramowany, by szukać nieoczekiwanego. Tam wkracza dopamina.
Chemiczna substancja pożądania i oczekiwania. Za każdym razem, gdy coś nas choćby nieznacznie zaskakuje, dostajemy dawkę dopaminy. Sprawia, że chcemy. Utrzymuje nas w poszukiwaniu, gonieniu, sięganiu po to, co jeszcze nie jest w pełni dostępne. Dla wielu kobiet ta nowość nie musi być wielka ani dramatyczna. Często znajduje się w najmniejszych przesunięciach, nowy ton w twoim głosie, nieoczekiwana głębia w twojej ciszy, pytanie, które łamie rytm codzienności. Ta nieprzewidywalność nie sygnalizuje niebezpieczeństwa, sygnalizuje życie. Utrzymuje rzeczy w stanie czuwania. Tutaj zaczyna mieć sens koncepcja tarcia erotycznego. To jest napięcie między bliskością a dystansem, komfortem a intrygą. To taniec głębokiego poznania kogoś, ale wciąż nie w pełni. Ta krawędź, gdzie intymność spotyka enigmatyczność, to miejsce, gdzie często mieszka podniecenie, ponieważ gdy ona jest w stanie przewidzieć każdy twój ruch, pożądanie zaczyna więdnąć. Znajomość może przynieść bezpieczeństwo, ale jej nadmiar dusi ogień. Dlatego tak wiele długoletnich par traci iskrę. Nie dlatego, że miłość wygasła, lecz dlatego, że erotyczny suspens zniknął. Rutyna zastąpiła ciekawość, przejrzystość utopiła tajemnicę, a taniec, który kiedyś ekscytował, stał się marszem przez oczekiwane. Ale kiedy nowość jest utrzymywana przy życiu, kiedy ewoluujesz, zaskakujesz, rzucasz wyzwanie lub nawet powstrzymujesz się w małych, celowych sposobach, pożądanie się budzi na nowo. Przypomina jej, że jest jeszcze coś do odkrycia. A to odkrycie samo w sobie jest erotyczne, najpotężniejszy bodziec, cnota powściągliwości. Jeśli więc tajemnica ma znaczenie, co sprawia, że jest ona trwała? Ostatnia warstwa pociągu nie dotyczy tego, co mówisz lub robisz. Dotyczy tego, co powstrzymujesz. Czasami najbardziej prowokacyjną rzeczą, jaką możesz zrobić, jest nic nie robienie. W świecie nasyconym natychmiastową gratyfikacją i nadmierną stymulacją, powściągliwość jest buntem. I to nie byle jakim buntem, to bunt erotyczny, ponieważ pożądanie nie buduje się tylko poprzez kontakt. Buduje się w pauzie, w wahaniu, w bólu tego, co prawie się wydarzyło. Psychologiczne badania nad odroczoną gratyfikacją pokazują nam coś potężnego. Kiedy nagroda jest odłożona, jej postrzegana wartość się intensyfikuje. Mózg zaczyna się fiksować, fantazjować, mieć obsesję, a w przestrzeni między bodźcem a spełnieniem porusza się coś głęboko ludzkiego – oczekiwanie.
Okazuje się, że oczekiwanie jest jedną z najsilniejszych form podniecenia. Dlatego powściągliwość, gdy jest wykonywana z obecnością i świadomością, może być elektryzująca. Dobrze wymierzona cisza. Spojrzenie, które trwa o ułamek sekundy za długo. Delikatna dłoń, która prawie dotyka, a potem się cofa. Te chwile rozpalają wyobraźnię. Zapraszają ją, by się pochyliła, by się zastanawiała, by poczuła. Pavese napisał: najsilniejsza miłość to miłość, która potrafi wykazać swoją kruchość. To samo dotyczy pociągu. Kiedy jesteś wystarczająco silny, by powstrzymać się, poczekać, uszanować niewypowiedziane napięcie, nie spiesząc się z jego rozwiązaniem, pokazujesz coś rzadkiego, opanowanie, mistrzostwo, dojrzałość emocjonalną, ponieważ powściągliwość nie dotyczy zaprzeczania, ale opanowania. Mówi, no ja też to czuję i nie kieruję mną. Taki rodzaj obecności nie tylko przyciąga, wymaga szacunku. Budzi zaufanie i pozwala jej poczuć pełen ciężar własnego pożądania, bez konieczności zmuszania jej do tego. Pomyśl o wielkich chwilach kinowych, w których dwoje bohaterów siedzi kilka centymetrów od siebie, nic nie mówiąc, po prostu oddychając. Pomyśl o tym jednym momencie w Spragnionych miłości, kiedy są wystarczająco blisko, by się pocałować, ale tego nie robią. Ten kontakt wzrokowy, ten niewypowiedziany ból mówi więcej niż jakikolwiek dotyk, ponieważ to, co jest powstrzymane, staje się święte. Powściągliwość robi miejsce na wyobraźnię, a wyobraźnia to miejsce, w którym pożądanie staje się osobiste. Nie chodzi już o to, co ty robisz. Chodzi o to, co ona czuje. Rezonans, klucz do prawdziwego pożądania teraz, gdy zerwaliśmy iluzję powierzchownego pociągu, połączmy to wszystko w całość. Pociąg nie jest występem. Nie jest listą kontrolną. I pomimo wszystkiego, co kultura próbowała ci sprzedać, nie chodzi nawet o to, jak wyglądasz, co posiadasz, ani jak głośno wchodzisz do pokoju. Chodzi o coś znacznie bardziej intymnego, rezonans. Subtelny, magnetyczny sposób, w jaki twoja obecność budzi jej wewnętrzny świat, nie jest podniecana przez ciało, jest podniecana przez uczucie, przez prąd energii, który migocze pod powierzchnią. Taki, który sprawia, że czuje się bardziej żywa, bardziej widziana, bardziej sobą. To jest prawdziwe pożądanie. Echo, które zaczyna się w jej układzie nerwowym, a kończy iskrą za jej oczami. Właśnie przeszedłeś przez sześć psychologicznych warstw kobiecego podniecenia, o których większość mężczyzn nawet nie wie, że istnieją. I jeśli słuchałeś uważnie, trzymasz teraz klucz. Taki, który odblokowuje nie ją, lecz przestrzeń wewnątrz niej, w której ona wybiera się otworzyć.
Powiedz mi, który z tych ukrytych wyzwalaczy najbardziej cię zaskoczył? Czy kiedykolwiek użyłeś któregoś z nich, celowo czy instynktownie, i zauważyłeś zmianę? Moment, w którym jej energia się zmieniła, w którym pokój stał się cięższy, naładowany, żywy. Napisz swoje przemyślenia w komentarzach. Chcę wiedzieć, co widziałeś, co czułeś, co odkryłeś. A jeśli chcesz zagłębiać się w umysły kobiet, głębie pożądania i ciemniejsze zakątki ludzkiej psychologii, to jest to miejsce dla ciebie. Subskrybuj Dark Seduce, gdzie nie tylko drapiemy powierzchnię, nurkujemy w ogień. Powiem wprost. Jeśli szukasz tekstów na podryw albo banalnych komplementów znalezionych na jakimś wątku Reddita, opuść ten film natychmiast. Serio, wyłącz, ponieważ to, czym się zaraz podzielę, nie jest dla chłopców goniących za walidacją. Jest dla mężczyzn, którzy znają swoją wartość i są gotowi rozmawiać z kobietą w sposób, który przebija się przez powierzchowność i trafia w jej duszę. Oto trzy najlepsze zakazane komplementy, które nie tylko jej pochlebiają, ale ją prześladują. Komplementy, które sprawiają, że czuje się widziana, pożądana, upragniona. Nie dlatego, że próbujesz jej zaimponować, ale dlatego, że opanowałeś sztukę mówienia prawdy z obecnością. Jeśli więc jesteś gotów, by odblokować poziom atrakcyjności, którego większość mężczyzn nigdy nie dotknie. Och, i zanim przejdziemy dalej, mam dla ciebie coś specjalnego. Darmowy e-book The Female Mind Control Handbook, podręcznik kontroli umysłu kobiety. Ujawnia ukryte sekrety, jak sprawić, by każda kobieta cię pragnęła. Zgarnij go teraz. Link w opisie lub przypiętym komentarzu. Zacznijmy jeden. Masz w sobie ogień, który większość ludzi próbuje ukryć. Ten komplement nie dotyka tylko jej wyglądu. Uderza w jej duszę. Bądźmy szczerzy. Większość kobiet słyszy te same zmęczone teksty co tydzień. Jesteś piękna, ładna sukienka, słodki uśmiech. I chociaż nie ma w nich nic złego, nie wyróżniają się, nie przenikają, nie pozostają w pamięci, ale ten, ten sięga głębiej, ponieważ to, co naprawdę mówisz, Dalszy widzę w tobie coś, czego większość mężczyzn jest zbyt rozproszona lub zbyt płytka, by zauważyć, nie komplementujesz jej wyglądu. Oddajesz cześć jej esencji, tej dzikiej iskrze, tej nieokiełznanej ambicji, tej ostrości, którą ukrywa za uprzejmością i społecznymi oczekiwaniami.
Kiedy mówisz do tej części niej, czuje się widziana, nie tylko lubiana, nie tylko pragniona, ale rozpoznana. A to jest początek emocjonalnej uwodzenia. Ponieważ gdy kobieta zda sobie sprawę, że jesteś mężczyzną, który zauważa to, co świat ignoruje, pochyla się, chce pokazać ci więcej. Chce się otworzyć, porzucić udawanie i dać ci prawdziwą siebie. A wszystko zaczęło się od jednego zdania, które powiedziało jej: widzę twój ogień i nie boję się go. Dwa, twój umysł podnieca mnie bardziej niż twoje ciało. Zakazane. O tak, ponieważ większość facetów jest zbyt przestraszona, by to powiedzieć. Myślą, że jeśli nie skupią się na fizyczności, straci zainteresowanie. Ale oto prawda. Kobiety, które warto zatrzymać, głodują intelektualnego i emocjonalnego połączenia. Są zmęczone sprowadzaniem ich do krągłości i selfie, zmęczone płytkimi pochwałami. Więc kiedy odwracasz scenariusz, kiedy mówisz jej, że to jej umysł cię podnieca, natychmiast oddzielasz się od dziewięćdziesięciu ośmiu procent mężczyzn. Jest to odważne, jest to nieoczekiwane, jest to potężne. Mówisz, tak, jesteś piękna, ale to bilet wstępu. Trzyma mnie tu sposób, w jaki myślisz. A kiedy to robisz, coś się zmienia. Ona się relaksuje, angażuje się głębiej. Zaczyna mówić o rzeczach, którymi nigdy się nie dzieli. O swoich lękach, swoich celach, swoim światopoglądzie. I oto szalona część. Im bardziej stymulujesz jej umysł, tym bardziej pragnie cię ciałem. Ponieważ dla kobiet wysokiej jakości intymność umysłowa jest grą wstępną. Więc jeśli chcesz sprawić, by śliniła się w sposób, na który nie przygotuje jej żadne lustro ani magazyn, nie tylko rozbieraj jej ciało, rozbieraj jej umysł. Trzy. Podoba mi się, jak radzisz sobie ze swoim chaosem. Ten jest niebezpieczny w najlepszym możliwym sensie, ponieważ każda kobieta, bez względu na to, jak silna, opanowana czy pewna siebie, ma w środku chaos, lęk, niepewność, rany. A większość mężczyzn albo tego unika, albo próbuje ją naprawić, gdy to wypływa. Ale ty robisz coś radykalnego. Potwierdzasz to, akceptujesz to. A potem chwalisz sposób, w jaki sobie z tym radzi. Mówisz, wiem, że nie jesteś doskonała i szanuję do granic sposób, w jaki i tak się pojawiasz. To jest rzadkie, ponieważ teraz nie komplementujesz jej tylko w dobrych chwilach. Podziwiasz ją, gdy jest wrażliwa. A kiedy kobieta zdaje sobie sprawę, że jej chaos cię nie przeraża, że nie wzdrygasz się, gdy jest zabałaganiona, zestresowana lub niepewna, rozpływa się, bo wreszcie, wreszcie ktoś nie prosi jej, by była fantazją. Zapraszasz ją, by była prawdziwa, a ona będzie cię za to pragnąć.
Ponieważ kobieta może być pociągnięta twoją siłą, ale zakochuje się w twoim zrozumieniu. Więc jeśli chcesz dać komplement, który burzy jej mury, powiedz jej, że kochasz sposób, w jaki zmaga się z życiem i nie poddaje się. Jeśli kiedykolwiek użyłeś jednego z tych zakazanych komplementów, jeśli kiedykolwiek spojrzałeś kobiecie w oczy i sprawiłeś, że poczuła się widziana, nie tylko pragniona, to już wiesz, jaką moc mają słowa poparte prawdą. A jeśli to do ciebie trafiło, jeśli coś wewnątrz ciebie szepnęło, cholera, muszę zacząć tak mówić, to zasubskrybuj The Stoic Guide. To nie jest kolejny kanał z poradami. To ruch dla mężczyzn, którzy pragną prawdziwego połączenia, siły bez manipulacji, szacunku bez gier. A teraz mam dla ciebie wyzwanie. Wpisz słowo głębia w komentarzach, ponieważ o to w tym wszystkim chodzi. Nie tylko urok, nie tylko powierzchowność, ale głębia. Zobaczmy, ilu prawdziwych jest tam na zewnątrz. Mężczyzn, którzy wiedzą, jak widzieć i być widzianym. A ja będę czytał każdy komentarz.